Dlaczego odcinek CS jest równy CE? To mówiłem wcześniej, tutaj. Oraz dlaczego bok ED jest równy 2x, no to też mówiłem wcześniej. Tutaj tylko wyjaśnię, dlaczego AB, to znaczy w jaki sposób wyszło mi, że AB równa się 10x. Tutaj jest trapez równoramienny, który jest opisany na okręgu. Na podstawie właśnie własności czworokątów, które są opisane na okręgu, a ta własność wygląda w ten sposób, że jeśli masz dowolny czworokąt opisany na okręgu, to suma boków przeciwległych jest równa. Czyli widzisz, A plus C, to jest tutaj, jest równe B plus D, jest tutaj. Więc na podstawie tej własności możesz ułożyć równanie, że AB plus CD jest równe BC plus DA. To ma razem 7x, no to trapez równoramienny, więc to też jest 7x. AB szukasz, a CD ma razem 4x. Jeżeli to ma 2x, to też musi mieć 2x. Wyjaśniłem tutaj dlaczego. Czyli całe CD ma 4x. No i układasz to równanie. AB plus 4x, czyli AB plus 4x jest równe 7x plus 7x, czyli 7x plus 7x. Rozwiązujesz, wychodzi, że AB jest 10x. I o to chodziło.